I mam sam mówić zupełnie od niczego? Z tego? No nie no, wie pan, to jak myślałem na zasadzie pytań, no naprawdę, tak to ja nie jestem w stanie w ogóle mówić, żeby tak o sobie mówić, no. Wie pan, no naprawdę mi trudno. Uczestniczyłem w wielu turniejach. Od 3 stycznia, kiedy wyjechałem, myślę o tym roku, kiedy wyjechałem do Stanów Zjednoczonych, gdzie grałem 2,5 miesiąca, grałem 10 turniejów non-stop każdego tygodnia w różnych miejscach, przeloty samolotowe, różne inne hotele, inne warunki do gry, raz w hali, raz na betonie, na Florydzie, w upale, znowu do Nowego Jorku, znowu gry w hali. Wydaje mi się, że trenowałem bardzo dużo, spotykałem się z najlepszymi zawodnikami, nauczyłem się wielu spraw, wielu rzeczy. Dalej, stamtąd do Hiszpanii, przygotowanie się do gry na kortach ziemnych, aby jak najlepiej grać w Pucharze Davisa. 3 tygodnie w Hiszpanii, kolosalna, ciężka praca. Pierwszy tydzień oczywiście nieudany, nowe warunki. Przyjechałem na Puchar Davisa. Wydaje mi się, że grałem dobrze, byłem przygotowany do tego meczu. Wygrałem z Andersonem, który w następnych meczach wykazał, że opinia, jaką zdobył w Polsce, to, że nie był dobrym graczem, drugi Szwed, jednak jest błędna, ponieważ pokonał drugą rakietę Związku Radzieckiego w meczu Pucharu Davisa, wygrał z pierwszą rakietą Niemiec Zachodnich, wygrał z drugą rakietą Hiszpanii, dając awans Szwecji w 3 kolejnych następnych meczach po meczu z Polską i Szwecja w tej chwili jest w półfinale Pucharu Davisa. Także Anderson jest jednak graczem groźnym i doskonałym. Także byłem zadowolony z tego, że właśnie w Warszawie przy swojej publiczności potrafiłem z nim wygrać w 3 setach, nie tracąc seta. Dalej mecz z Borgiem. No tutaj to były nerwy, to była sprawa i deszcz padał, i Borg miał wyjechać, i było 7000 ludzi, była telewizja. Ale wydaje mi się, że był mecz dobry i poza tym Borg jest najlepszym tenisistą świata na kortach ziemnych. Także nawet porażka w 3 setach nie uwłacza mi w żaden sposób. Jeśli chodzi